Epatach. Potrzebujesz tego. Modlitwa Faustyny Kowalskiej, która aktywuje nadprzyrodzone uzdrowienie. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje modlitwy nie są wysłuchiwane? Jakby coś blokowało twoje błogosławieństwo? A co, gdybym ci powiedział, że istnieje jedna modlitwa, objawiona przez Boga świętej Faustynie Kowalskiej, która otwiera drzwi do cudów uzdrowienia w niewiarygodny sposób? Coś tak potężnego, o czym wie niewiele osób, a ci, którzy to odkryją, nigdy już nie będą tacy sami. Ale uważaj, czas ucieka. To, co zaraz usłyszysz, może odmienić twoje życie, albo możesz to zignorować i stracić na zawsze. Zostań ze mną do końca, bo nauczę cię, że ta modlitwa jest czymś o wiele silniejszym, co się spełni. Wyobraź sobie to. Kobieta, u której zdiagnozowano nieodwracalną, beznadziejną chorobę. Próbowała wszystkiego. Lekarze, leki, zabiegi. Nic nie działało. Pewnego rozpaczliwego poranka otworzyła dzienniczek świętej Faustyny Kowalskiej i znalazła coś, co wszystko zmieniło. Modlitwę, którą Jezus objawił jej bezpośrednio. Nie wiedząc, czego się spodziewać, ta kobieta modliła się z wiarą i następnego dnia wydarzyło się coś niewytłumaczalnego. Badania medyczne wykazały, że choroba po prostu zniknęła. Lekarze nie potrafili tego wyjaśnić, ale wiedziała, to był cud. A teraz pytam cię, czy wierzysz, że ta sama modlitwa może uczynić coś niemożliwego w twoim życiu? A na końcu tego filmu dostaniesz coś, w co nie uwierzysz. Teraz uważajcie, ta modlitwa nie jest powszechna. To duchowy kod, który w nadprzyrodzony sposób aktywuje Boże uzdrowienie i miłosierdzie. Święta Faustyna napisała: Jezus powiedział mi, ludzkość nie znajdzie spokoju, dopóki nie zwróci się z ufnością do mojego miłosierdzia. Oznacza to, że jeśli przeżywasz ból, zmagasz się z problemem, chorobą lub niemożliwym do pokonania wyzwaniem, ta modlitwa może być kluczem do twojego zwycięstwa. Ale czy jesteś gotowy to otrzymać? Napisz w komentarzach: Jezu, ufam Tobie, ponieważ pisząc to, uruchamiasz swoją wiarę i otwierasz drogę do cudu. Potężna modlitwa Faustyny o aktywację nadnaturalnego uzdrowienia. Zamknij teraz oczy i powtórz za mną z całą wiarą: o krwi i wodo, która wytrysnęłaś z serca Jezusowego jako źródło miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Panie, mocą Twojego nieskończonego miłosierdzia i za wstawiennictwem świętego Faustyny, dotknij teraz mojego życia. Ulecz mój umysł, moje ciało i moją duszę. Jezu, ufam Tobie. Amen. Jeśli się modlisz, coś już zaczęło się dziać. Teraz masz dwie możliwości. Opuść ten film i zapomnij o tej modlitwie. Albo udostępnij tę wiadomość i pomnóż moc uzdrawiania. Wybierz wiarę. Podziel się swoją wiedzą z kimś, kto teraz potrzebuje cudu.
I pamiętaj, w następnym filmie Bóg przygotował dla ciebie coś jeszcze wspanialszego. Nie przegap tego. Zapisz się i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić niczego, co Bóg zamierza uczynić w twoim życiu. Komentarz. Jezu, ufam Tobie, aby przypieczętować Twoje błogosławieństwo. Uzdrawianie już się zaczęło. Wierzysz? Czujesz to? To nie jest przypadek, że słyszysz te słowa. Coś w twoim sercu już się porusza. Jest siła, która przyciąga cię do tego momentu, do tej modlitwy, do tej tajemnicy, którą Bóg objawił Faustynie Kowalskiej. To nie jest zwykła historia. To wezwanie. To znak. W świecie pełnym chaosu, bólu i niepewności istnieje ukryta brama do Bożego miłosierdzia. Większość ludzi przechodzi obok niej, nie wiedząc, że wystarczy jedno słowo, jeden akt wiary, by wszystko się zmieniło. Czasem cuda nie dzieją się głośno, ale w ciszy serca, tam gdzie tylko Bóg i dusza mogą usłyszeć ich echo. Wyobraź sobie, że od lat nosisz w sobie ciężar. Może to ból, którego nie rozumiesz. Może choroba, której lekarze nie potrafią wyleczyć. Może modlitwa, na którą wciąż nie otrzymałeś odpowiedzi. A teraz pomyśl, co jeśli to właśnie dzisiaj Bóg mówi do ciebie? Otwórz się na moje miłosierdzie, a zobaczysz rzeczy, które przekraczają ludzki rozum. Faustyna widziała rzeczy, które dla innych pozostawały ukryte. Jej oczy patrzyły na Jezusa w chwale i w cierpieniu. Jej uszy słyszały Jego głos, kiedy świat milczał. A jej serce? Jej serce przyjęło tajemnicę, którą teraz możesz poznać. Jest coś niezwykłego w tej modlitwie. Nie jest zwykłym tekstem. Jest kluczem, który otwiera drzwi. Jest światłem w ciemności. Jest siłą, która burzy mury. Kiedy wypowiadasz te słowa, wkraczasz w rzeczywistość, której nie można zobaczyć zwykłymi oczami. Są świadectwa ludzi, którzy wypowiedzieli tę modlitwę w ostatnim momencie swojego życia i doświadczyli czegoś, co przekracza wszelkie ludzkie pojęcie. Ludzie, którzy byli na granicy śmierci, a potem wracali do zdrowia. Ludzie, których życie się rozpadało, a potem wszystko zaczęło się układać w sposób, którego nie potrafili wytłumaczyć. Czy to przypadek? Czy może istnieje coś więcej, coś, co nie daje się zamknąć w słowach, ale co można poczuć całą duszą? Teraz jesteś tutaj, w tym momencie, a twoje serce już wie, że to nie jest zwykłe przesłanie, to wezwanie, to zaproszenie do czegoś większego. I nie jest przypadkiem, że słyszysz to właśnie teraz. To nie jest zwykły moment. To nie jest przypadkowe spotkanie. Coś większego dzieje się wokół ciebie, choć jeszcze tego nie widzisz. Może to subtelny szept w sercu, może uczucie, które trudno opisać, ale jedno jest pewne. To wezwanie do czegoś, co może odmienić wszystko. Świat pełen jest ludzi, którzy przeoczyli swoje błogosławieństwo, bo nie rozpoznali chwili, w której Bóg wyciągnął do nich rękę. Być może wiele razy stałeś na granicy cudu, ale coś cię powstrzymało.
Może strach, może zwątpienie, może myśl, że to nie jest dla ciebie. Ale jeśli tak było, dlaczego twoje serce teraz bije mocniej? Niektóre modlitwy mają moc przekraczającą ludzkie zrozumienie. Są jak kod, który otwiera drzwi, jak klucz, który odblokowuje niewidzialne bariery. Jezus przekazał Faustynie coś, co nie miało być ukryte. Mówił o miłosierdziu, ale nie jako o teorii, nie jako o pięknej idei, lecz jako o sile, która może przenikać najciemniejsze miejsca. Kiedy ta modlitwa została wypowiedziana po raz pierwszy, rzeczywistość zaczęła się zmieniać. Ludzie, którzy byli na skraju śmierci, powracali do zdrowia. Ci, którzy nie mieli już nadziei, doświadczali niespodziewanych przełomów. Ci, którzy byli ślepi duchowo, nagle zaczynali widzieć. Nie dzieje się to przypadkowo. To nie jest zbiór słów. To nie jest formułka. To jest wołanie, które otwiera niebo. Faustyna pisała, że Jezus pokazał jej dusze, które cierpiały, bo nie potrafiły zaufać Bożemu miłosierdziu. Stały na progu łaski, ale nie zrobiły kroku naprzód. A teraz pytanie brzmi, jak blisko jesteś swojego cudu? Każde słowo tej modlitwy ma wagę. Każda sylaba niesie moc. Każdy, kto ją wypowiada z wiarą, wchodzi w rzeczywistość, w której cuda są nieuniknione. To nie jest historia sprzed wieków. To dzieje się teraz. W ciemnych godzinach nocy, kiedy nikt nie widzi, ludzie wypowiadają te słowa i odczuwają pokój, którego nie da się opisać. W momentach kryzysu, kiedy wydaje się, że wszystko jest stracone, te słowa stają się mostem do nowego początku. Czy myślisz, że to przypadek, że słyszysz to właśnie teraz? Ile razy Bóg próbował się do ciebie przebić, a ty tego nie zauważyłeś? Ile razy twoja dusza była gotowa na coś więcej, ale świat zagłuszył ten głos. To, co wydarzy się w najbliższych chwilach, nie jest zwykłym przekazem. To jest coś, co może zostać z tobą na zawsze. To wezwanie nie może być zignorowane. Gdy słowa tej modlitwy zostają wypowiedziane, coś zaczyna się dziać. Niewidzialne bariery pękają. Łańcuchy, które od lat trzymały ludzi w bólu, rozpadają się. Istnieją świadectwa tych, którzy w ostatnim momencie życia doświadczyli niewytłumaczalnego światła, które otuliło ich serca pokojem, jakiego nie znały nigdy wcześniej. Jezus objawił Faustynie tajemnicę swojego miłosierdzia nie po to, by pozostała ukryta. To było światło, które miało dotrzeć do tych, którzy są na skraju rozpaczy. Ludzi, którzy od lat czekają na odpowiedź, ale zamiast niej doświadczają ciszy. Dusz, które zostały poranione i nie potrafią już ufać. Ale jest coś potężniejszego niż ból. Coś, co może przełamać nawet najgłębszy mrok. Każda dusza, która się otwiera, doświadcza tej samej rzeczy. Czas zwalnia. Wszystko wokół przestaje mieć znaczenie. W sercu rodzi się coś, czego nie da się wyrazić słowami. To nie jest zwykłe doświadczenie. To moment, w którym niebo styka się z ziemią.
Ludzie, którzy stracili nadzieję, odnajdują ją w jednej chwili. Cierpienia, które wydawały się nie do zniesienia, nagle tracą swoją moc. Tam, gdzie panował strach, zaczyna się budzić odwaga. Duchowy ogień, który płonie w tych słowach, nie jest metaforą. Jest realny. Dotyka tych, którzy są gotowi go przyjąć. To, co Jezus objawił Faustynie, nie było jedynie objawieniem dla tamtych czasów. To było przesłanie dla ciebie, dla tego momentu, dla tej chwili, w której słyszysz te słowa. To jest zaproszenie, którego nie można odrzucić bez konsekwencji. Bóg nieustannie mówi, ale nie każdy słucha. Tylko ci, którzy mają otwarte serca, rozpoznają ten szept. I kiedy to robią, ich życie już nigdy nie jest takie samo. Faustyna zrozumiała to, czego wielu nigdy nie pojmie, że Boże miłosierdzie nie zna granic, że Jego miłość nie jest zależna od ludzkich błędów, że nawet w najciemniejszym miejscu można znaleźć światło. Ci, którzy wypowiedzieli tę modlitwę z prawdziwą wiarą, mówią o tym samym doświadczeniu. Jakby coś niewidzialnego otuliło ich duszę. Jakby nagle wszystko, co było niemożliwe, stało się w zasięgu ręki. Niektóre historie pozostają w ukryciu, ale to nie znaczy, że się nie wydarzyły. Są ludzie, którzy byli na skraju śmierci, a jednak dziś są żywi. Są tacy, którzy nie mieli już siły, a jednak podnieśli się i poszli dalej. Jest tajemnica, której wielu nie odkryje, bo zatrzymają się o krok za wcześnie. Jest moc, która czeka na tych, którzy są gotowi ją przyjąć. To, co dzieje się w tej chwili, nie jest przypadkiem. To wezwanie wciąż rozbrzmiewa. Nie ucichnie, dopóki nie dotrze do serca, które jest gotowe je przyjąć. Czas płynie, ale łaska jest teraz. Każda sekunda jest momentem decyzji, niewidzialnym krokiem w stronę tego, co nieznane, ale prawdziwe. Niewielu rozumie, jak działa Boże miłosierdzie. Wydaje się ciche, a jednak przeszywa duszę. Wydaje się łagodne, a jednak ma moc burzenia murów, których ludzki umysł nie potrafiłby zniszczyć. Faustyna widziała, jak dusze, które przez lata tkwiły w ciemności, w jednej chwili stawały w świetle. To nie była teoria, to był fakt, który zmieniał rzeczywistość. Gdy człowiek raz doświadczy tego światła, nic już nie jest takie samo. To jak przebudzenie z długiego snu, w którym wszystko było zamazane, pełne lęku i bólu. A potem w jednej chwili pojawia się jasność, która rozświetla wszystko. To nie jest zwykłe uczucie. To moment, w którym dusza rozpoznaje prawdę. Ci, którzy wątpili przez całe życie, nagle wiedzą, że nie są sami. Ci, którzy bali się śmierci, odkrywają, że życie nigdy się nie kończy. Ci, którzy czuli się zapomniani, zaczynają dostrzegać znaki, które były wokół nich przez cały czas. Nie ma większej tajemnicy niż ta, która została objawiona w prostocie. Jezus nie ukrywał swojego miłosierdzia w rzeczach trudnych do pojęcia. Ukazał je w słowach, które mogą być wypowiedziane przez każdego, kto ma serce gotowe na przyjęcie łaski. Czasem wystarczy jeden akt zaufania, by wszystko się zmieniło.
Jeden krok w stronę światła, by mrok stracił swoją moc. Jedno słowo wypowiedziane z wiarą, by niebo otworzyło się nad tym, kto je wypowiada. Niektórzy czekają na znak, ale znaki są wokół nich przez cały czas. Czasem pojawiają się w szeptach, czasem w ciszy, a czasem w słowach, które trafiają prosto do serca i nie pozwalają o sobie zapomnieć. To, co wydarzy się za chwilę, nie jest przypadkowe. To wezwanie dociera do tych, którzy mają uszy, by słuchać i serca, by przyjąć prawdę. Jest jak echo, które wibruje w głębi duszy, budząc coś, co przez lata było uśpione. Niezależnie od tego, kim jesteś, gdzie jesteś i przez co przeszedłeś, to dotyczy również ciebie. Wielu ludzi przechodzi przez życie, nie wiedząc, że to, czego szukają, było przed nimi przez cały czas. Próbują różnych dróg, szukają ukojenia tam, gdzie nie mogą go znaleźć. Aż w końcu dochodzą do ściany, miejsca, gdzie ludzka siła już nie wystarcza. To właśnie tam zaczyna działać Boże miłosierdzie. Kiedy Faustyna usłyszała głos Jezusa, nie mogła zrozumieć, dlaczego wybrał właśnie ją. Była nikim w oczach świata, cicha, pokorna, ukryta. A jednak to jej powierzono największy sekret. To ona zobaczyła, jak miłosierdzie nie jest abstrakcją, ale realną siłą, zdolną przemieniać ludzkie losy. Niektóre dusze są tak zamknięte, że potrzebują wstrząsu, aby otworzyć oczy. Inne wystarczy dotknąć jednym słowem, aby całkowicie się odmieniły. Każdy ma swój moment spotkania z prawdą. Każdy ma swoją chwilę, w której światło przełamuje ciemność. Ta modlitwa, przekazana Faustynie, jest jak kod, który otwiera bramy. Jest zapisana w duchowej rzeczywistości i czeka, aż ktoś ją wypowie z wiarą. To nie jest zbiór liter. To nie jest zwykły tekst. To klucz, który może otworzyć to, co do tej pory pozostawało zamknięte. Gdy ludzie ją odmawiają, dzieją się rzeczy, które przekraczają ludzkie rozumienie. Są świadectwa tych, którzy stracili wszelką nadzieję, a jednak zostali wyrwani z otchłani. Ludzi, którzy byli gotowi się poddać, ale zostali podniesieni siłą, której nie potrafią wytłumaczyć. Są miejsca, gdzie noc wydaje się nie mieć końca, ale nawet tam Boże światło jest w stanie dotrzeć. Są sytuacje, które wydają się niemożliwe do rozwiązania, ale nawet one mogą ulec przemianie w jednej chwili. Każda dusza ma swoją drogę, ale nie każda rozpozna moment, w którym ma zrobić krok. Niektórzy słyszą wezwanie i je ignorują. Inni podążają za nim i nigdy już nie są tacy sami. Nie ma przypadków, nie ma zbędnych słów. Każde słowo tej modlitwy zostało dane światu z określonym celem. A teraz jest ten moment, w którym może zostać wypowiedziane jeszcze raz. To, co teraz się dzieje, nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności. Wiele dusz przechodzi obok tego przesłania, nie zdając sobie sprawy, że jest ono odpowiedzią, na którą czekały od lat. Niewielu potrafi dostrzec, kiedy niebo się otwiera a jeszcze mniej ma odwagę, by zrobić krok w stronę światła. Każde słowo tej modlitwy przenika niewidzialne bariery. To nie jest zwykłe wołanie. To nie jest błaganie bez odpowiedzi. To brama do rzeczywistości, w której cuda są naturalną konsekwencją wiary. Są ludzie, którzy wypowiedzieli ją w desperacji, nie mając już nic do stracenia. I to właśnie w tej chwili, kiedy wszystko wydawało się skończone, poczuli coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyli. Jakby coś niewidzialnego otuliło ich serca. Jakby obecność, którą do tej pory ignorowali, nagle stała się realna. Jezus powiedział Faustynie, że Jego miłosierdzie jest ostatnią deską ratunku dla świata. Niektórzy nie wierzą w te słowa, dopóki sami nie stają twarzą w twarz z rzeczywistością, której nie potrafią kontrolować. Dopóki nie przychodzi moment, w którym rozum nie ma już odpowiedzi, a jedyne co pozostaje, to akt zaufania. Każdy, kto staje przed tą tajemnicą, czuje to samo. Niepokój miesza się z nadzieją, serce zaczyna bić szybciej, dusza wyczuwa, że coś się zmienia, bo kiedy modlitwa zostaje wypowiedziana z wiarą, coś się dzieje. Zawsze. Niektóre historie nigdy nie zostaną zapisane, niektóre cuda nigdy nie zostaną udokumentowane, ale to nie znaczy, że się nie wydarzyły. W ciszy nocy, w samotności serc, w chwilach, gdy nikt nie patrzy, dzieją się rzeczy, których ludzkie oko nie jest w stanie uchwycić. Są dusze, które usłyszały to wezwanie i nie odpowiedziały. Są też takie, które pozwoliły, by te słowa przeniknęły ich wnętrze. Jedni zatrzymują się przed drzwiami, inni decydują się je otworzyć. To wezwanie nie zniknie, nie ucichnie. Będzie powracać, dopóki nie zostanie wysłuchane. To wezwanie wciąż wibruje w przestrzeni, dotykając tych, którzy są gotowi je usłyszeć. Są serca, które jeszcze się opierają, ale w głębi duszy już czują, że coś się zmienia. Nie można uciec przed prawdą, która raz objawiona, nigdy nie pozwala o sobie zapomnieć. Gdy Faustyna zapisała słowa, które Jezus jej przekazał, nie wiedziała, jak daleko sięgnie to przesłanie. Nie wiedziała, ile istnień zostanie ocalonych, ile dusz odnajdzie drogę powrotną, ile łez zostanie otartych, zanim jeszcze zdążą opaść na ziemię. Ale wiedziała jedno: to, co zostało jej objawione, nie mogło zostać ukryte. Istnieją chwile, w których wszystko się zatrzymuje. Czas traci znaczenie. Serce wie, że stanęło przed czymś, czego nie da się zignorować. To moment, w którym dusza rozpoznaje wołanie, które było do niej kierowane od dawna. Niektóre rzeczy nie mogą czekać. Są modlitwy, które muszą zostać wypowiedziane teraz. Są decyzje, których nie można odkładać, bo każda chwila bez łaski jest chwilą straconą.
Miłosierdzie nie zna granic, ale nie każdy ma odwagę, by po nie sięgnąć. Są tacy, którzy zatrzymują się o krok od światła, niepewni, czy warto zaufać, ale ci, którzy postanawiają iść dalej, nigdy nie wracają do tego, kim byli. Kiedy ta modlitwa zostaje odmówiona, zaczyna działać coś, czego nie można opisać słowami. To nie jest uczucie, które przychodzi i odchodzi. To rzeczywistość, która wnika do najgłębszych warstw duszy, przemieniając wszystko, czego dotknie. Są historie, które nigdy nie ujrzą światła dziennego, ale są też takie, które nie mogą zostać przemilczane. Ludzie, którzy byli na skraju śmierci, ale w jednej chwili doświadczyli czegoś, co przekroczyło granice ludzkiego pojmowania. Niektórzy nie uwierzą, dopóki sami tego nie doświadczą. Inni poczują to od razu, jakby całe ich życie prowadziło ich do tej jednej chwili. Nie ma przypadków. Każdy, kto stanął dziś przed tymi słowami, był do nich prowadzony. Nie ma błędnych dróg, są tylko te, które jeszcze nie zostały rozpoznane. Każde wołanie duszy zostaje wysłuchane. Każde serce, które się otworzy, zostaje dotknięte. Każdy, kto uwierzy, zobaczy więcej niż kiedykolwiek mógłby sobie wyobrazić. To wezwanie się nie kończy. Każde słowo tej modlitwy zostało przekazane światu nie po to, by je ignorować, ale by stało się mostem między tym, co ludzkie, a tym, co wieczne. Kiedy Faustyna zapisała je w swoim dzienniku, nie wiedziała, ile istnień zostanie przez nie dotkniętych. Nie wiedziała, ile ciemności zostanie rozświetlonych, ile serc odnajdzie drogę powrotną, ile ran zostanie uzdrowionych. Są dusze, które wciąż walczą, jakby niebo było poza ich zasięgiem. Ale miłosierdzie nie ma granic. Sięga tam, gdzie człowiek przestał szukać. Dociera do tych, którzy dawno przestali wierzyć. Wnika w miejsca, które wydawały się już martwe i przywraca je do życia. Są chwile, które zmieniają wszystko. Moment, w którym serce po raz pierwszy otwiera się na światło. Chwila, gdy dusza czuje, że została dotknięta czymś, czego nie potrafi wyjaśnić. To nie jest emocja. To rzeczywistość, która przenika do najgłębszych zakamarków istnienia. Niektórzy czekają na znak, ale on już tu jest. Przed nimi, wokół nich, w ich wnętrzu. Każde słowo tej modlitwy jest odpowiedzią, na którą wielu czekało całe życie. Jezus powiedział Faustynie, że Jego miłosierdzie jest ostatnią deską ratunku dla świata, ale świat nie chce słuchać. Szuka własnych dróg, podczas gdy prawdziwa odpowiedź była tu od zawsze. Ludzie od wieków próbują znaleźć rozwiązania tam, gdzie ich nie ma. Budują własne teorie, własne prawdy, własne iluzje, ale nie da się zagłuszyć tego, co jest wpisane w duszę od samego początku.
Są miejsca, do których światło dociera tylko wtedy, gdy człowiek na to pozwoli. Są serca, które przez lata były zamknięte, ale jeden moment łaski wystarcza, by wszystko się zmieniło. Każdy, kto wypowiada tę modlitwę, wchodzi w coś, czego nie da się opisać ludzkimi słowami. To przekroczenie granicy, za którą nie ma już lęku, tylko obecność. To wezwanie nie ustanie, dopóki nie zostanie wysłuchane.